Cześć, mój przyjacielu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czasem budzisz się w środku nocy, zwłaszcza między 3:00 a 5:00 rano? Wiele osób nazywa to bezsennością, ale co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że może to być coś znacznie więcej? Porozmawiajmy o czymś wyjątkowym, co dzieje się o tej porze, czymś, co może całkowicie zmienić twoje życie duchowe. Wiesz, istnieje starożytne przekonanie, że ten czas między 3:00 a 5:00 rano jest momentem świętym. Niektórzy nazywają go nawet czwartą strażą. To jakby specjalne okno, czas, w którym Bóg jest bliżej nas, pragnąc nas odwiedzić, pobłogosławić i wskazać nam drogę. Czy to nie niesamowite myśleć w ten sposób? Z pewnością słyszałeś o Jakubie z Biblii, prawda? Pamiętasz tę historię, kiedy walczył z aniołem przez całą noc? Tak, ta walka miała miejsce właśnie w tym szczególnym czasie. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Jakub wyszedł z tego doświadczenia odmieniony, z nową tożsamością i boskim błogosławieństwem. To pokazuje, jak potężny może być ten czas w naszym życiu duchowym. Ale nie myśl, że to tylko zbieg okoliczności albo stara opowieść. W dzisiejszych czasach wiele osób odkrywa moc tej czwartej straży. Może nawet sam doświadczyłeś czegoś niezwykłego, budząc się o tej porze. Znasz to uczucie, jakbyś miał coś ważnego do zrobienia. Właśnie o to chodzi. To przebudzenie nie jest przypadkowe. Może to Bóg chce z tobą porozmawiać, dać ci specjalne wskazówki na dzień, na twoje życie. Czy wyobrażasz sobie, ile błogosławieństw możesz przegapić po prostu wracając do snu? Wiem, co możesz myśleć, ale ja potrzebuję snu. Jak mam być obudzony o tej porze? Spokojnie, mój przyjacielu. Nikt nie mówi, że musisz być obudzony każdej nocy. Ważne jest, aby być czujnym, gdy to zdarzy się naturalnie. I uwierz mi, kiedy zaczniesz doceniać ten czas, stanie się on coraz bardziej wyjątkowy. Powiem ci coś. Wielu wielkich mężczyzn i kobiet Boga w historii miało nawyk modlenia się o tej porze. Rozumieli, że to był wyjątkowy moment, aby połączyć się z Bogiem, otrzymać objawienia i siły na codzienne wyzwania. I nie chodzi tylko o otrzymywanie, wiesz? To także potężny moment, aby wstawiać się za innymi. Wyobraź sobie, podczas gdy większość ludzi śpi, ty jesteś tam w jedności z Bogiem, modląc się za swoją rodzinę, przyjaciół, za swój kraj. To naprawdę coś wyjątkowego. Ale nie martw się, jeśli na początku wydaje się to trudne. Jak w każdej duchowej praktyce, to również wymaga czasu. Zacznij powoli, może od kilku minut. Z czasem poczujesz różnicę. Będziesz chciał spędzać więcej czasu w tej szczególnej obecności. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Ten czas może całkowicie zmienić twój dzień. Czy pomyślałeś kiedyś o tym, by zaczynać każdy poranek od bezpośredniego słowa od Boga do ciebie? Z jasnym kierunkiem, co robić, jak działać.
To właśnie może się stać, kiedy wykorzystasz tę czwartą straż. Porozmawiajmy teraz trochę o tym, jak najlepiej wykorzystać ten czas. Po pierwsze, kiedy obudzisz się o tej porze, nie frustruj się. Zamiast tego podziękuj. Podziękuj za tę okazję, by być sam na sam z Bogiem, z dala od codziennych rozproszeń. Zacznij od prostej modlitwy. Nie musi to być nic wyszukanego. Po prostu otwórz swoje serce. Rozmawiaj z Bogiem, jakbyś rozmawiał z bliskim przyjacielem. Opowiedz Mu o swoich zmartwieniach, marzeniach, wątpliwościach. A potem najważniejsze, słuchaj. Pozostań w ciszy przez chwilę i pozwól, aby Bóg przemówił do twojego serca. Jeśli masz pod ręką Biblię, co powiesz na przeczytanie krótkiego fragmentu? Czasami jedno zdanie może być dokładnie tym, czego potrzebujesz w danym momencie. Pozwól, aby Słowo Boże oświetliło twoje serce i umysł. A jeśli poczujesz, że coś próbuje cię zaniepokoić, jakieś negatywne myśli lub strach, pamiętaj, to także czas walki duchowej. Wykorzystaj ten moment, aby ogłosić zwycięstwo nad każdym atakiem wroga. Ogłaszaj obietnice Boże nad swoim życiem, rodziną, pracą. Wiesz, mój przyjacielu, często czujemy się samotni w naszej duchowej podróży. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. W tej chwili gdzieś na świecie są inni ludzie obudzeni, modlący się, szukający Boga. Jesteś częścią globalnej wspólnoty wiernych, którzy rozumieją moc tego wyjątkowego momentu. A mówiąc o wspólnocie, co powiesz na to, by wykorzystać część tego czasu na modlitwę za innych? Pomyśl o ludziach, których kochasz, o wyzwaniach, z jakimi się zmagają. Wstawiaj się za nimi. Byłbyś zaskoczony, jak potężna może być modlitwa złożona o tej szczególnej porze. Oczywiście nie każdego dnia będzie łatwo. Będą poranki, kiedy będziesz chciał po prostu wrócić do snu. I to w porządku. Nie czuj się winny. Pamiętaj, Bóg zna twoje serce i twoje potrzeby. Ważne jest, aby mieć postawę otwartości i gotowości. W miarę jak będziesz to praktykował, zauważysz zmiany w swoim życiu. Może zaczniesz mieć większą jasność co do ważnych decyzji. Może poczujesz więcej pokoju w obliczu wyzwań. Albo może zaczniesz widzieć odpowiedzi na modlitwy, które od dawna zanosisz. I nie zdziw się, jeśli zaczniesz mieć sny lub wizje o tej porze. Wiele osób relacjonuje głębokie doświadczenia podczas tej czwartej straży. Zanotuj te doświadczenia. Z czasem możesz dostrzec wzorce lub ważne przesłania, które Bóg próbuje ci przekazać. Pamiętaj też, że ten czas nie jest tylko na przyjmowanie, ale także na dawanie. Wykorzystaj jego część na uwielbienie, na dziękczynienie. Nawet jeśli poprzedni dzień był trudny, zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym, a wdzięczność ma transformującą moc w naszym życiu.
Wiesz, przyjacielu, żyjemy w zabieganym świecie pełnym rozproszeń. Czasami wydaje się, że nie mamy czasu na nic, a tym bardziej na chwilę ciszy z Bogiem. A co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że te momenty, zwłaszcza między 3 a 5 rano, mogą być kluczem do pełniejszego i bardziej spełnionego życia? Pomyśl o tym. Podczas gdy świat śpi, ty masz możliwość połączenia się ze Stwórcą Wszechświata, możliwość otrzymania wskazówek, siły i inspiracji bezpośrednio u źródła. Czy to nie jest niesamowite? To jakbyś miał codzienne prywatne spotkanie z Królem Królów. A wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? W miarę jak zaczniesz pielęgnować ten nawyk, zauważysz, że to nie chodzi tylko o ciebie. Stajesz się kanałem błogosławieństw dla innych. Twoje modlitwy, składane o tej wyjątkowej porze, mogą mieć wpływ, jakiego nawet sobie nie wyobrażasz, na życie innych ludzi. A teraz mam dla ciebie specjalne zaproszenie. Na końcu tego wideo wspólnie odmówimy potężną modlitwę. Modlitwę, która będzie ogłaszać błogosławieństwa nad twoim życiem, twoją rodziną i twoimi celami. Nie przegap tego szczególnego momentu ze mną. To będzie wyjątkowe doświadczenie. Wracając do naszego tematu, chcę, abyś zrozumiał, że ten czwarty strażnik nie dotyczy sztywnych zasad ani obowiązków. Chodzi o bliskość z Bogiem. Chodzi o stworzenie w swoim życiu przestrzeni, w której możesz być prawdziwie sobą, bez masek, przed naszym niebiańskim Ojcem. Pomyśl o wielkich bohaterach wiary. Wielu z nich miało nawyk nocnej modlitwy. Rozumieli, że w tych cichych godzinach poranka jest coś wyjątkowego. A wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Ty również możesz być częścią tej linii ludzi, którzy odkryli sekret poszukiwania Boga w pierwszych godzinach dnia. Ale pamiętaj, to nie jest wyścig. Nie porównuj się z innymi ani nie czuj presji. Każda duchowa podróż jest unikalna. Najważniejsze jest, abyś był otwarty i gotowy na to wyjątkowe spotkanie z Bogiem, bez względu na godzinę, którą On wybierze, by cię obudzić. A jeśli myślisz, ale nie wiem, co powiedzieć, kiedy budzę się o tej porze, nie martw się. Czasami najpotężniejsze modlitwy to te, w których po prostu milczymy, pozwalając Duchowi Świętemu wstawiać się za nami niewysłowionymi westchnieniami, jak mówi Biblia. Wiesz, mój przyjacielu, często zadajemy sobie pytanie, dlaczego pewne rzeczy dzieją się w naszym życiu. Dlaczego stajemy przed określonymi wyzwaniami lub dlaczego niektóre drzwi wydają się zamknięte. A co, jeśli odpowiedź na wiele z tych pytań czeka na ciebie w tym szczególnym momencie poranka?
Wyobraź sobie, podczas gdy świat wokół ciebie jest w ciszy, masz możliwość usłyszenia głosu Boga wyraźniej. Możliwość otrzymania wskazówek dotyczących tej ważnej decyzji, którą musisz podjąć. Możliwość znalezienia pocieszenia w bólu, który nosisz w sercu. I nie chodzi tylko o otrzymywanie odpowiedzi. Chodzi także o przygotowanie się na nadchodzący dzień. Kiedy poświęcasz ten czas, aby być z Bogiem, to taka jakbyś zakładał duchową zbroję. Wychodzisz z tego momentu wzmocniony, gotowy stawić czoła wszelkim wyzwaniom, jakie może przynieść dzień. Wiesz, co najbardziej mi się w tym wszystkim podoba? To, że Bóg nie potrzebuje naszego czasu. Jest Panem Wszechświata, wszechmocnym i wiecznym. Ale On pragnie tego czasu z nami. Tęskni za tymi momentami bliskości z każdym ze swoich dzieci. To pokazuje, jak bardzo jesteśmy przez Niego kochani i cenieni. Teraz porozmawiajmy o tym, jak możesz rozpocząć tę praktykę, jeśli nigdy wcześniej tego nie robiłeś. Po pierwsze, poproś Boga, aby obudził twojego ducha o tej porze. Zdziwisz się, jak często zacznie to się dziać naturalnie. Kiedy się obudzisz, nie sięgaj od razu po telefon ani po inne rozpraszacze. Poświęć kilka minut, aby po prostu być w Bożej obecności. Weź głęboki oddech, uspokój swoje serce i pozwól, aby otoczył cię Boży pokój. Jeśli poczujesz senność, nic nie szkodzi. Jeśli wstaniesz i umyjesz twarz. Niektórzy lubią wypić łyk wody lub nawet lekką kawę. Ważne jest, aby być na tyle czujnym, by móc w pełni wykorzystać ten cenny czas. Wielu ludzi uważa za pomocne prowadzenie duchowego dziennika. Używaj go do zapisywania wrażeń, wersetów, które przychodzą ci na myśl lub słów, które czujesz, że Bóg mówi do twojego serca. Z czasem ten dziennik stanie się skarbnicą objawień i wspomnień z wyjątkowych chwil z Bogiem. I nie zapominaj, ten czas nie jest tylko na mówienie, ale przede wszystkim na słuchanie. Czasami jesteśmy tak zaaferowani składaniem naszych próśb przed Bogiem, że zapominamy robić przerwy i pozwolić Mu mówić do nas. Ćwicz ciszę. Zdziwisz się, co możesz usłyszeć, kiedy twoje serce jest prawdziwie wyciszone przed Bogiem. Pamiętaj też, że każdy dzień będzie inny. Niektóre dni możesz czuć silną obecność Boga, a inne mogą wydawać się ciche. Nie zniechęcaj się. Wiara nie opiera się na uczuciach, ale na pewności, że Bóg zawsze jest obecny, nawet wtedy, gdy Go nie czujemy. A teraz chciałbym podzielić się z Tobą fragmentem biblijnym, który doskonale ilustruje znaczenie tego szczególnego czasu z Bogiem. W Ewangelii Marka 1:35 czytamy: Nad ranem, zanim nastał świt, Jezus wstał, wyszedł i udał się na pustkowie i tam się modlił. Widzisz, nawet Jezus, Syn Boży, cenił tę chwilę ciszy w pierwszych godzinach dnia. To pokazuje nam, że jeśli chcemy prowadzić pełne i potężne życie, takie jak Jezus, musimy podążać za Jego przykładem.
Musimy stworzyć w naszym życiu przestrzenie na bycie sam na sam z Ojcem, z dala od rozproszeń i wymagań świata. A wiesz, co jest w tym najwspanialsze? Kiedy to robimy, nie tylko naśladujemy przykład, ale łączymy się z tym samym źródłem mocy, z którego czerpał Jezus. Otwieramy nasze serca, aby otrzymać tę samą namaszczenie, te same wskazówki, tę samą miłość, które On otrzymywał w swoich momentach bliskości z Ojcem. A teraz, mój przyjacielu, nadszedł moment, który obiecałem. Wspólnie odmówimy potężną modlitwę. Modlitwę, która ogłosi błogosławieństwa nad Twoim życiem i otworzy drzwi, abyś mógł jeszcze głębiej doświadczyć tego czwartego strażnika z Bogiem. Zamknij oczy, otwórz serce i pomódlmy się. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za ten cenny moment. Dziękujemy za to, że kochasz nas tak bardzo, że pragniesz intymnych spotkań z nami w cichych godzinach poranka. Panie, obudź nasze duchy. Niech usłyszymy Twoje wezwanie i odpowiemy z otwartymi i gotowymi sercami. Usuń z nas całe zmęczenie, wszelkie rozproszenia, każdy ciężar, który uniemożliwia nam pełne czerpanie radości z tego czasu z Tobą. Naucz nas doceniać te wyjątkowe chwile, szukać Twojej twarzy z całego serca. Niech tak jak Jezus znajdziemy siłę, kierunek i moc w tych porannych spotkaniach z Tobą. Pobłogosław każdą osobę, która słyszy tę modlitwę. Niech doświadczy Twojej obecności w nowy i potężny sposób w nadchodzących dniach. W imię Jezusa. Amen. Wow, co za wyjątkowy moment, prawda? Mam nadzieję, że poczułeś obecność Boga w sposób szczególny podczas tej modlitwy. Pamiętaj, to dopiero początek. Każdego ranka masz nową szansę na spotkanie z Bogiem, które może zmienić Twoje życie. Zanim skończymy, chciałbym prosić Cię o coś ważnego. Jeśli ten film dotknął Twojego serca i czujesz, że ta wiadomość może zmienić życie innych ludzi, proszę, podziel się nią. Kliknij przycisk udostępnij poniżej i rozpowszechnij tę wiadomość nadziei i przemiany. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, na co czekasz? Kliknij przycisk subskrybuj już teraz, aby nie przegapić żadnych inspirujących treści, które tu publikujemy, i nie zapomnij zostawić łapki w górę. To bardzo pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób z tymi wiadomościami o wierze i nadziei. Chciałbym również zwrócić Twoją uwagę na coś wyjątkowego. Na końcu tego filmu znajdziesz linki do innych naszych materiałów. Koniecznie je sprawdź. Mamy niesamowite treści o modlitwie, chrześcijańskim życiu i duchowym wzroście, które na pewno będą dla Ciebie błogosławieństwem. Wiesz, mój przyjacielu, za każdym razem, gdy budzisz się w środku nocy, zwłaszcza między 3 a 5 za rano, To jakby Bóg szeptał twoje imię. To tak, jakby mówił: hej, jestem tutaj, chcę spędzić z tobą szczególny czas. Czy to nie jest niesamowite? Wyobraź sobie, Stwórca Wszechświata, ten, który umieścił gwiazdy na niebie i nadał im imiona, pragnie mieć prywatne spotkanie z tobą. Chce dać ci konkretne wskazówki na twój dzień, na twoje życie. Chce cię wzmocnić, abyś mógł stawić czoła wyzwaniom, które cię czekają. A wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? To spotkanie odbywa się w ciszy, w intymności. Nie ma tłumów, nie ma rozproszeń. To tylko ty i Bóg. W tym momencie możesz naprawdę otworzyć swoje serce, wylać swoje zmartwienia, swoje marzenia, swoje wątpliwości. I to w tym momencie możesz usłyszeć głos Boga wyraźniej niż kiedykolwiek. Pamiętaj, nie zawsze będzie to łatwe. Będą dni, kiedy będziesz chciał po prostu wrócić do łóżka i to w porządku. Bóg rozumie nasze słabości, ale im więcej będziesz to praktykować, tym bardziej naturalny i cenny stanie się ten czas. To jak pielęgnowanie głębokiej przyjaźni, wymaga czasu i poświęcenia, ale owoce są niesamowite. Pomyśl o wielkich ludziach Bożych w historii. Wielu z nich miało nawyk szukania Boga w pierwszych godzinach dnia. Zrozumieli, że w tym czwartym strażniku tkwi szczególna moc. I wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Ty również możesz dołączyć do tej linii ludzi, którzy odkryli ten sekret. Wyobraź sobie zaczynać każdy dzień od bezpośredniego słowa od Boga dla ciebie. Wyobraź sobie stawiać czoła wyzwaniom dnia, wiedząc, że już spędziłeś cenny czas w obecności Wszechmogącego. To zmienia wszystko, prawda? Ale to nie dotyczy tylko ciebie. Kiedy korzystasz z tego czasu z Bogiem, stajesz się kanałem błogosławieństw dla innych. Twoje modlitwy, złożone o tej wyjątkowej porze, mogą mieć wpływ na życie innych, o jakim nawet nie masz pojęcia. Stajesz się potężnym orędownikiem. Wiesz, mój przyjacielu, żyjemy w świecie pełnym hałasu, rozproszeń. Czasami wydaje się, że nie jesteśmy w stanie usłyszeć nawet własnego głosu, nie mówiąc już o głosie Boga. Ale w tych cichych godzinach poranka, kiedy świat milczy, mamy szansę dostroić nasze serca do serca Ojca. To jakby Bóg mówił: przyjdź, mój synu, przyjdź, moja córko. Pozwól mi pokazać ci rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziałeś. Pozwól mi objawić ci tajemnicę mojego serca. Pozwól mi przygotować cię na dzień, który nadejdzie.
A wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Nie musisz być superchrześcijaninem, aby tego doświadczyć. Nie musisz mieć za sobą lat chodzenia z Bogiem. Wszystko, czego potrzebujesz, to otwarte i gotowe serce. Bóg zrobi resztę. Pamiętaj, ten czas nie dotyczy wydajności. Nie chodzi o to, by modlić się właściwymi słowami lub robić wszystko w odpowiedni sposób. Chodzi o to, by być obecnym. Chodzi o otwarcie serca i pozwolenie, by Bóg zrobił to, co tylko On potrafi. Czasami możesz po prostu siedzieć w ciszy. Innym razem możesz poczuć potrzebę modlitwy za swoją rodzinę, za swoje miasto, za swój kraj. Są momenty, kiedy możesz poczuć, że musisz uwielbiać, dziękować. I to w porządku. Pozwól Duchowi Świętemu prowadzić cię w tych cennych chwilach. A jeśli myślisz, ale ja nie wiem, co powiedzieć, kiedy budzę się o tej porze, nie martw się. Czasami najpotężniejsze modlitwy to te, w których po prostu trwamy w ciszy przed Bogiem, pozwalając Mu mówić do naszych serc. Wiesz, często zastanawiamy się, dlaczego pewne rzeczy dzieją się w naszym życiu, dlaczego stajemy przed pewnymi wyzwaniami lub dlaczego niektóre drzwi wydają się zamknięte. A co, jeśli odpowiedź na wiele z tych pytań czeka na ciebie w tym szczególnym momencie poranka? Wyobraź sobie, kiedy świat wokół ciebie jest w ciszy, masz szansę usłyszeć Boży głos wyraźniej, otrzymać wskazówki dotyczące tej ważnej decyzji, którą musisz podjąć, znaleźć pocieszenie w bólu, który nosisz w sercu. I nie chodzi tylko o otrzymywanie odpowiedzi. Chodzi także o przygotowanie się na nadchodzący dzień. Kiedy poświęcasz ten czas na bycie z Bogiem, to tak, jakbyś zakładał duchową zbroję. Wychodzisz z tego momentu wzmocniony, gotowy stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie może przynieść dzień. Pomyśl o tym. Podczas gdy inni śpią, ty jesteś wyposażany, wzmacniany, przygotowywany, by być światłem w świecie pełnym ciemności. Otrzymujesz strategię z nieba, by wpływać na ziemię. Czy to nie jest niesamowite? A wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? To nie jest coś nowego. Przez całą historię ludzie Boży odkrywali moc tej czwartej straży. Zrozumieli, że jest coś szczególnego w szukaniu Boga w pierwszych godzinach dnia. W Biblii widzimy tego przykłady. Dawid, człowiek według Bożego serca, napisał: Boże, Tyś Bogiem moim, Ciebie gorliwie szukam, pragnie Ciebie dusza moja, za Tobą tęskni ciało moje, jak ziemia sucha, zeschła bez wody. Psalm 63:2.
Wiele osób wierzy, że napisał to podczas swoich nocnych czuwań i nie możemy zapominać o Jezusie. Ewangelie opowiadają, że często odchodził na miejsca odosobnione, aby się modlić, często o świcie. Skoro sam Syn Boży cenił te chwile intymności z Ojcem, o ile bardziej my powinniśmy je cenić. Teraz wiem, że na początku może to wydawać się trudne. Może myślisz, ale mam już tak napiętą rutynę. Jak mogę znaleźć czas, aby obudzić się o tej porze? Pamiętaj, nie chodzi o dodanie kolejnego obowiązku do twojego życia. Chodzi o odpowiedź na Boże zaproszenie, kiedy cię woła. Zacznij powoli. Może na początku uda ci się pozostać obudzonym tylko przez kilka minut. I to w porządku. Ważna jest jakość tego czasu, a nie ilość. Z czasem zauważysz, że twoje serce pragnie tych momentów. I naturalnie będziesz chciał spędzać więcej czasu w Bożej obecności. Nie martw się, jeśli będą dni, kiedy nie uda ci się wstać. Bóg nie ma w ręku stopera, nie odlicza minut, które z Nim spędzasz. Zna twoje serce, twoje ograniczenia i zmagania. Ważne jest, aby zachować postawę gotowości i otwartości. Wiesz, mój przyjacielu, kiedy zaczynasz doceniać tę czwartą straż, dzieje się coś niezwykłego. Twoja duchowa wrażliwość się zwiększa. Zaczynasz wyczuwać obecność Boga w bardziej namacalny sposób przez cały dzień. To tak, jakby te chwile nocne otworzyły kanał komunikacji, który pozostaje otwarty. Możesz być w pracy, w drodze, wykonując codzienne zadania, a nagle poczuć Boży dotyk. Słowo wskazówki, pocieszenie dla serca, kreatywny pomysł. Wszystko to dlatego, że pielęgnowałeś tę intymność w cichych godzinach nocy. I nie tylko twoje osobiste życie jest dotknięte. Kiedy spędzasz czas z Bogiem w tym szczególnym czasie, stajesz się kanałem błogosławieństw dla innych. Twoje modlitwy mają większą moc, twoje słowa niosą więcej namaszczenia, a twoje działania wywierają większy wpływ. To tak, jakbyś każdego dnia niósł kawałek nieba na ziemię. Wyobraź sobie, przychodzisz do pracy, a twój kolega przeżywa trudny moment. Ponieważ spędziłeś czas z Bogiem w nocy, masz dla niego słowo otuchy, które idealnie pasuje do jego sytuacji. Kiedy budzisz się w środku nocy i decydujesz się spędzić czas z Bogiem, to jakbyś mówił: Nenej Ojcze, ja też chcę być z Tobą. Doceniam naszą relację bardziej niż mój sen, bardziej niż mój komfort. I wierz mi, Bóg honoruje taką postawę. Teraz chciałbym Cię zaprosić. Następnym razem, gdy obudzisz się między 3 a 5 rano, nie walcz z tym. Nie postrzegaj tego jako przerwy w swoim śnie, ale jako Boże zaproszenie. Wstań, nawet na kilka minut, i doświadcz tego szczególnego czasu z Bogiem. Może poczujesz Jego obecność w potężny sposób. Może otrzymasz objawienie, które zmieni bieg twojego życia.
A może po prostu poczujesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Bez względu na to, co się stanie, wiedz, że te momenty są cenne w oczach Boga. I pamiętaj, nie chodzi o dodawanie kolejnego religijnego obowiązku. Chodzi o odpowiedź na miłość Ojca, który pragnie być z Tobą. Chodzi o odkrywanie mocy i piękna bycia w Bożej obecności, kiedy świat jest w ciszy. Kto wie? Może za jakiś czas będziesz z niecierpliwością czekał na moment, kiedy się obudzisz, aby spotkać się z Bogiem. Może stanie się to najcenniejszym momentem Twojego dnia. Momentem, którego nie zamieniłbyś na nic innego. Mój przyjacielu, zbliżamy się do końca tego filmu, ale mam nadzieję, że to dopiero początek nowej podróży dla Ciebie. Podróży pełnej odkryć, intymności z Bogiem i przemiany. Niech moc tej czwartej straży będzie obecna w Twoim życiu. Nie zapomnij, jeśli ten film dotknął Twojego serca, podziel się nim z innymi. Kto wie, ile żyć może zostać dotkniętych dzięki tej wiadomości. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, zrób to teraz. Mamy dla Ciebie jeszcze wiele inspirujących treści. Zostaw łapkę w górę, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i nie zapomnij sprawdzić innych filmów, które znajdziesz na ekranie końcowym. Każdy z nich został przygotowany z wielką troską, by błogosławić Twoje życie. Niech Bóg obficie Cię błogosławi. Do zobaczenia w następnym filmie.